Jestem zmotoryzowany. Jestem dziennikarzem motoryzacyjnym. Przetestowałem setki aut. Przejechałem nimi dziesiątki tysięcy kilometrów. Teraz chętnie pomogę Ci sprzedać Twój samochód.
Dziś wiele osób kupuje samochód oczami, dlatego warto wyróżnić własne auto na tle konkurencji ciekawymi zdjęciami w interesujących lokalizacjach. Fotki auta już mamy. Teraz pora na stworzenie rzetelnego i szczegółowego opisu waszej fury. Jestem dziennikarzem, więc pozwólcie, że się wykażę.
Ogłoszenie z opisem w najpopularniejszych serwisach też już mamy. Zostają już tylko owocne negocjacje z klientem.
Sprawa jest prosta. Jeśli chcesz sprzedać swoje auto, ale nie do końca wiesz, jak zrobić to efektywnie, koniecznie zgłoś się do mnie. Na pewno Ci pomogę. Szerokości Mobility.